Pod koniec października, jak co roku, cała Polska przygotowuje się do 1 listopada, Dnia Wszystkich Świętych. W tym czasie wybierzemy się na groby naszych bliskich z wiązanką kwiatów czy ze zniczem. Dzisiaj postaram się Państwu przybliżyć specyfikę i funkcjonowanie zakładu, dzięki któremu ta ostatnia droga bliskiej nam osoby bywa łatwiejsza do przebrnięcia. Dzisiaj rozmawiam z panią Kariną Ambroziak, reprezentującą ZAKŁAD POGRZEBOWY Regina. Dzień dobry.
Dzień dobry. Tak też można to ująć. Jesteśmy rodzinną kołobrzeską firmą. Ja od małego obcowałam z tą branżą, a kilka lat temu obroniłam pracę licencjacką na temat funkcjonowania cmentarza w Kołobrzegu.
A w jakiś szczególny sposób Pani celebruje ten Dzień Wszystkich Świętych?
Tak, akurat rodzice wychowali mnie i moją siostrę w duchu katolickim. Także co roku wspólnie odwiedzamy groby bliskich nam osób, zarówno rodziny, jak i tych, którzy przez wiele lat prowadzenia zakładu pogrzebowego utkwiły nam szczególnie w pamięci.
No właśnie, są takie pogrzeby, są takie ceremonie, które Państwo wspominacie po latach?
Każde przyjęte przez nas zlecenie jest traktowane zawsze indywidualnie. Nasza rola polega przede wszystkim na przedstawieniu pełnej opcji świadczonych przez nas usług, ale to rodzina wybiera ich zakres oraz formę, często zaskakując nas innowacyjnymi pomysłami. Niczego rodzinie zmarłej osoby nie narzucamy, więc wręcz staramy się, aby w tym pierwszym kontakcie szczególnie skupić się tylko na zaplanowaniu daty, miejsca i formy pochówku, a zazwyczaj następnego dnia, gdy te ciężkie emocje częściowo opadną, przechodzimy do wyboru urny, trumny, wieńców i innych rzeczy, które wpływają na przebieg i organizację pogrzebu.
Ostatnio wiele się słyszy o poszerzeniu granic naszej nekropolii, o tereny przyległe do parafii Świętego Wojciecha i ulicy Witosa. Jak Pani ocenia takie działania?
Na chwilę obecną jest to dobry ruch, który zabezpieczy nam funkcjonowanie cmentarza w obecnym miejscu na kolejne 30-40 lat. Aczkolwiek uważam, że miasto powinno zacząć myśleć o przyszłości i szukać miejsca na nową nekropolię. Co prawda od kilku lat widzimy znaczący wzrost kremacji jako formy pochówku i funkcjonowania tak zwanych grobów rodzinnych, w których w perspektywie możemy złożyć nawet kilkanaście urn. Jednak nie każdy jest zwolennikiem kremacji, a tradycyjne pogrzeby i tak stanowią ich większość.
A jak z perspektywy lat ocenia Pani zmiany, które zachodzą w branży pogrzebowej?
Tu poza ogólnokrajowymi zmianami tendencji, bliżej mi do ocenienia tego, co przez ostatnie 15 lat zadziało się w samym Kołobrzegu i powiecie. Nasza branża przeszła radykalną metamorfozę. Sama Regina zaczynała w małym lokalu przy ulicy Wolności, które później przenieśliśmy do większego biura przy ulicy Świętego Wojciecha, gdzie na chwilę obecną organizujemy stypy. Przez wiele lat szukaliśmy miejsca, gdzie moglibyśmy zaproponować mieszkańcom Kołobrzegu kompleks usług w jednym miejscu. I tak w tamtym roku otworzyliśmy ten obiekt przy Witkowicach 5, gdzie oprócz biur, kwiaciarni, sali pożegnań, wystawy i magazynów mamy całe zaplecze, potocznie zwane prosektorium, z chłodniami i z salą do przygotowania ciał. Jest to jedno z najnowocześniejszych tego typu domów pogrzebowych w Polsce.
A czy widzi Pani, dostrzega Pani zagrożenia dla branży pogrzebowej?
Niestety tak. Wszystkie zakłady powinny postępować według ogólnie przyjętej etyki, zasad oraz przepisów prawa. Niestety co jakiś czas media ogólnopolskie donoszą o niepokojących działaniach co niektórych firm. Dla wielu osób, choćby tych, którzy wracają z kraju z emigracji zarobkowej z wypracowanym tam kapitałem, wydaje się, że to jest świetny biznes. Jednak zakup karawanu czy kilku trumien nie wystarczy. Brak doświadczenia, brak doświadczonej kadry, brak podstawowej wiedzy funkcjonowania na rynku często doprowadza do sytuacji, w której zakład pogrzebowy, świadcząc usługi na skraju opłacalności, radykalnie obniża jakość, co w konsekwencji rzutuje na ogólny zły obraz postrzegania całej branży. Prowadzenie zakładu pogrzebowego jest bardzo trudne, wymagające nie tylko nakładów, ale i zaufania publicznego. Należy mieć w sobie bardzo dużo pokory i empatii.
A proszę jeszcze powiedzieć, jak radzi sobie Pani z problemami kadrowymi?
Od samego początku wspieramy się współpracownikami, którzy swoim wieloletnim doświadczeniem i nieustannym podnoszeniem kwalifikacji w profesjonalny i godny sposób reprezentują naszą firmę. Zgrany zespół to podstawa prowadzenia każdego przedsiębiorstwa. Jesteśmy rodziną, wspieramy się i możemy na siebie liczyć, zarówno w pracy, jak i poza nią.
A proszę powiedzieć, co sądzi Pani na temat Kołobrzeskiej Karty Mieszkańca i czy Regina przystąpiła do tego programu?
Oczywiście honorujemy Kołobrzeską Kartę Mieszkańca. Umożliwiło to wielu rodzinom skorzystania z szerszej gamy oferowanych przez nas usług. Jesteśmy kołobrzeską firmą i utożsamiamy się z mieszkańcami, ich sukcesami i problemami. To dzięki ich zaufaniu prężnie działamy i cyklicznie wspieramy działalność charytatywną. Ostatnimi czasy skupiliśmy się na pomocy finansowej dla kołobrzeskiego schroniska dla zwierząt.
Sama mam czworonogi w domu, wiem, ile miłości, opieki i uwagi potrzebują.
Usługi pogrzebowe przez wiele rodzin postrzegane są przez pryzmat wydatków. Co Pani sądzi o tym?
Rzeczywiście to prawda. Organizacja pogrzebu, ale i pozostałych uroczystości, takich jak chrzest, komunia czy ślub, niesie ze sobą konieczność ponoszenia kosztów. Ceny świadczonych usług, niezależnie czy wykonuje ją Regina, czy też inna firma, są bardzo porównywalne wobec siebie. Owszem, konkurujemy ze sobą, jednak nie cenami, a jakością świadczonych usług. Przy czym zaznaczę, że na ogólne koszta składa się nie tylko zakup trumny, która kosztuje od 500 zł, nawet do kilku tysięcy, bądź urny, której cena wynosi od 120 zł zwyż, jak i pozostałych usług związanych z organizacją ceremonii, które w zależności od preferencji i oczekiwań rodzin mogą znacznie się od siebie różnić. Nie bez znaczenia są tutaj też opłaty pobierane przez administrację cmentarza. Są to kwoty, które potrafią niejednokrotnie oscylować przy progu zasiłku pogrzebowego. Pomimo tego organizujemy wiele ceremonii, których koszt mieści się w kwocie zasiłku. Jednak w większości przypadków rodziny wybierają ponadstandardowy zakres usług czy zakupionych utensylia pogrzebowych, a tutaj górnej granicy praktycznie nie ma. Jak wcześniej wspomniałam, to rodzina, znając swoje możliwości, decyduje o przebiegu i formie pochówku. My, niezależnie od poniesionych kosztów, zawsze poczynamy starania, by godnie i z pełnym szacunkiem dla osoby zmarłej zarówno i jej bliskiej rodziny tą ostatnią drogę zorganizować i poprowadzić.
Obecnie wielu Polaków żyje poza granicami naszego kraju. Czy zdarzają się sytuacje, kiedy bliscy proszą Państwa o pomoc i o sprowadzenie tych bliskich osób tutaj do Kołobrzegu?
Tak, tym też się zajmujemy. Co prawda nie należy to do najprostszych zadań. Jest to cała otoczka związana z transportem, poczynając od załatwienia wszelkich dokumentacji, po zezwolenia, no i ostatecznie przetransportowanie osoby zmarłej. Ale dysponujemy flotą najnowszych karawanów, które posiadają certyfikaty i spełniają rygorystyczne normy Unii Europejskiej. Dzięki temu pomogliśmy wielu rodzinom ściągnąć ich bliskich, nawet z tak dalekich i egzotycznych krajów jak Chiny, Wietnam, Urugwaj czy Australia.
I proszę jeszcze powiedzieć, jakie ma Pani plany na najbliższe lata?
Obecnie ZAKŁAD POGRZEBOWY Regina jest na etapie dużej, kluczowej dla nas i dla mieszkańców Kołobrzegu inwestycji, ale o szczegółach pozwolę sobie powiedzieć przy następnym spotkaniu na jej otwarciu wiosną.
Dziękuję Pani bardzo za rozmowę.
Dziękuję.